Kochani, przechadzałem się plażą w Kołobrzegu, dokładnie byłem na wysokości kamiennego szańca i zobaczyłem pełno ludzi, zobaczcie, robią łańcuch życia. Tak naprawdę ratownicy zaprosili, kto się nie boi wody, komu nie jest zimno, wchodzimy do wody. Tak naprawdę takie plotki były, że utonęła, nie, to tak naprawdę podeszła mama z takim małym niemowlakiem do ratownika, krzycząc, że ktoś utonął. Potem podszedł jakiś pan i powiedział, że to ojciec z córką tej pani, czyli mąż i córka utonęli. Przepraszam, że teraz nic nie widać, ale w następnych momentach będzie widać ten łańcuch życia, że no niestety utonęli. Szybko podjechała motorówka, łódź policyjna. No jak widzimy, chodzą i przeczesują wodę. Po pół godziny, z tego co wiem, nikogo nie wyłowiono, więc nie wiem, czy sami wypłynęli, czy się odnaleźli. Ciężko mi zweryfikować, nie chcę tutaj tworzyć jakichś plotek. No ale przeczesywali grubo wodę. W tom i z powrotem od falochronu do falochronu. Ratownik powiedział, że powinien ktoś wypłynąć, że fale są takie, że nie zabierają w tamtą stronę. No niestety woda jest zdradziecka, jak widzimy. Pełno ludzi, tam się wszyscy uszykowali. Mobilizacja była pełna, woda strasznie zimna. I nie było fal. To było najdziwniejsze, że w ogóle nie było fal. Jak widzimy, że fale były bardzo delikatne. No ale sytuacja była iście podbramkowa. Więc tutaj apel do wszystkich. Rodzice pilnują dzieci, dzieci pilnują rodziców. I tego się, kochani, musimy wszyscy trzymać. Rodzice pilnują dzieci, dzieci pilnują rodziców. No podeszłem tam jeszcze trochę bliżej. Dziwnie mi tak było z tym telefonem to nagrywać, bo jednak to sytuacja paniczna. Wszyscy ratownicy się zbiegli. Tak naprawdę w ogóle nie ma ratowników na plaży, bo to jest Boże Ciało, czerwiec. Więc no... Nie wiem, dziwne to dla mnie, nie? Czterech ratowników było, nie, przepraszam, sześciu, bo dwóch jeszcze było na tej motorówce. I tam po lewej stał jeszcze policyjny... O, teraz widzimy dokładnie. Policyjna motorówka. Teraz widzimy dokładnie. No przeczesują, widzicie. Tak naprawdę jak ta pani jest tym, koło tego ratownika, tam już nie ma gruntu, tam już jest tak naprawdę pod szyję, a ratownicy przepływają, więc ciężko, naprawdę ciężko, nie? Tak naprawdę to jest któreś przejście, bo na początku ratownicy chodzili sami, potem wezwali, żebyśmy zrobili łańcuch życia i żeby tutaj pomóc, nie? Widzicie, panowie przychodzą, nie wiemy co dalej. No ale mobilizacja ludzi była ogromna, powiem, wszyscy stali i patrzyli się, nie wiadomo co dalej, nie wiadomo co dalej. Nie wiadomo co dalej, zobaczcie to. Straszne, naprawdę straszne, nie życzę tego komu, nie, największemu wrogowi tego nie życzę. Pilnujmy się nawzajem i nie spuszczajmy dzieciaków z oka. Nawet dorośli, widzimy, nawet dorośli. Straszna sytuacja. Pozdrawiam serdecznie. Mateusz Kasny.